It's not fair, I got all these questions. I don't want us to change.
I'm so scared of just taking chances if you don't feel the same. I've been hiding all my emotions in the dark where no one's allowed. I've been fighting all, I've been frozen. Keep my feelings close so they can't get out. What if I just told you I wanted you to be all mine? Would you come around? What if I just told you I loved you? If I let you in, would you just let me down? Let me down.
To jest fejka, to jest na serio.
Ale co?
Z tymi kółkami od deskorolki w tym samochodzie.
Nie no serio.
Prosto.
Prosto i w lewo.
Prosto i w prawo i w lewo?
Mati, opowiedz, bo Marcin mi nic wczoraj nie mówił.
No nie no czekaj, zaraz No to i
Co mam powiedzieć?
No, jaki to dzień dzisiaj, co my tu robimy w ogóle?
No, dzisiaj jest sobota, dopiero przyjechaliśmy.
I tutaj teraz jakby się obróć się tyłem, żebyś był do freski.
Pijemy piwko, jeszcze nie jest zimne, ale to nic, nam nie przeszkadza, bo to już drugi dzień melanżu, wariaty.
I idź tu ciągle prosto, za tym jakby okrągłym jesteś.
No co no? Nie mam weny jeszcze, muszę wypić ze 3, to wtedy będę więcej mówił. Nas tu nie było.
Late on a Saturday night, two shots in and she feeling just right. Call up her girlfriends, rush to the club, tryna squeeze them hips in a dress so tight. You love her, caught your eye, won't find another. Lips so soft and the skin like butter. Wanna tangle up behind the covers, but hold up, you should know. Cause she don't want no man, she just came here to take your bands. Get free drinks with all of her friends. Blow your mind every time she dance. Ooh, shake it for a flight to France. You never really stood a chance. Ain't got enough stands to get in her pants. She tell you you could when she know that you can't. Don't you fall in love. Don't you waste your time. She'll take all your money, won't leave you with a dime. Tell you you're the one, then tell you never mind. Yeah, that girl look good. Yeah, I know she fine, but
It's a trap.
you better watch out. You better watch out. You better watch out. You'll soon find out, no doubt. You better watch out. You better watch out. You better watch out. You'll soon find out, no doubt. Just pulled up with the boys, system loud, cause we love that noise. Flashing the bills at the security.
Słuchajcie, piątek wyglądał tak, że my jako co? Jako wystawcy mieliśmy tutaj dosyć dużo pracy, no bo tak, mimo tego, że przewieźliśmy fury już w czwartek i w czwartek je wstępnie rozstawialiśmy, położyliśmy sobie tego quick floora, czyli ten system plastikowej podłogi, którą widzicie pod nami, i zaczęliśmy konfigurowanie sobie stoiska, tak? Musieliśmy zająć się rozłożeniem wszystkich naszych narzędzi, sprzętu detailingowego, wszystkich tych pierdół, które nam są potrzebne do utrzymania aut w jakiejś tam należytej i czystości, i perfekcji, no bo my jakby cały czas staramy się, żeby podczas eventu te samochody naprawdę wyglądały dobrze, czyli jakieś tam, wiecie, quick detailery, jakieś podpolerowanie rancika, bo nie wiem, od osadu, od wody, no pierdyliard różnych rzeczy, które sami dobrze znacie z pielęgnacji waszych samochodów. Rozstawialiśmy sobie nasze stoisko sprzedaży merchu, czyli tych 5 wzorów t-shirtów, o których wam wspominaliśmy, które też były wrzucone na Insta w formie postu. Oprócz naszej piątki samochodów, obok stanęły auta lowdownu, czyli stand taki też trzech typowo JDM-owych furek. Także no piątek był mocno organizacyjny, posiedzieliśmy sobie chyba tutaj do 22, wszystko poogarnialiśmy, ustawiliśmy playseat. Generalnie było tak mocno chillowo. W sobotę za to od rana zaczął się ogień, ludzi jest po prostu mnóstwo, temperatura, żar z nieba, no mega daje w kość, ale jest piękna pogoda do tego, żeby sobie pochodzić, żeby pooglądać autka w pełnym słońcu. My tu stajemy trochę po dupie, ale to tam jakby każdy z nas łazi, musi sobie non-stop jakieś chłodne napoje zapodać. Co mogę więcej powiedzieć? Jest naprawdę fajnie. Mnóstwo ludzi przychodzi, mnóstwo ludzi pyta, gdzieś tam rozmowy o autach, o tym, co robimy dalej, co zrobiliśmy w danych autach. Czasami przychodzą klienci, którzy chcieliby może z nami współpracować. Przychodzą ludzie, którzy już z nami współpracowali. Przychodzą jakieś tam ziomki z czasów dawnych zlotów, jak jeszcze jakby jeździłem sam. Naprawdę jest miło i przyjemnie.
You better watch out. You better watch out. You better watch out. You'll soon find out, no doubt. You better watch out. You better watch out. You better watch out. You'll soon find out, no doubt. Don't you fall in love. Don't you waste your time. She'll take all your money, won't leave you with a dime. Tell you you're the one, then tell you never mind. Yeah, that girl look good. Yeah, I know she fine, but
Się lignie.
Ale powiedz po co? Powiedz po co?
Starych ludzi się nie bije. Się je prądem tylko.
To kręć tam tą ręką, a nie.
Jedziemy poskakać?
Możesz zrobić tego mema. Tuning. Opa, za kolor samochodu, chłopie.
Czemu w ogóle?
No bo zobacz, jak drzwi odstają, tak gwiżdże, że idzie oszaleć, stary, nie?
A.
Tuning.
Supra Workshop.
Tak to my. Zapraszamy, budowa furek. Profesjonalnie wszystko. Plus aerodynamika, słuchaj.
Kurde, jakbyś... No właśnie, jakbyś na ten trofi jechał czy coś. Ten atak.
Ej, ale nawet w kolorze nie widać.
No proste.
O się.
Dobra hybryda, ty!
Opa!
Trzeba...
A od czego to?
Co ty gadasz?
Ale żeś zrobił.
Ej, faktycznie zapomniałem, że tu słupka. Weź tu wytnij, gość.
<laughs>
Wytnij to, ale siara. Dobra, jest tam!
No dobra, przejdę przez ten.
Poprawia to teraz.
No i co? Zbliżamy się do końca imprezy. Jesteśmy już popakowani, ogarnięci. Auta przygotowane do transportu, RX-7 na lawecie, Redox zaraz będzie ściągany ze standu. 3 dni, a w zasadzie 4, praktycznie pełne dni imprezy za nami. Czas na podsumowanie, no ciężko mi nawet cokolwiek teraz z siebie wykrzesać, żeby opowiedzieć, jak było. Pozytywnie, bardzo dużo ciekawych ludzi, z którymi mogliśmy porozmawiać. Bardzo dużo fajnych rzeczy się działo, mnóstwo spoko rozmów, mnóstwo aut, które mogliśmy pooglądać, dużo inspiracji na przyszłość, dużo gdzieś tam znalezionych detali w autach, które pokazują, co robić, a może czego nie robić. Fajne top 16, w którym mogliśmy się gdzieś tam poznać jakby w kolejnych stylach tuningu, bo tegoroczne top 16 było takie mocno, mocno inne, nie? Niż to, co było rok temu czy 2 lata temu. Były muscle cary, były auta typowo rajdowo-sportowe. Fajna taka mieszanka. Trochę stance'u, takie top 8 myślę, że typowo stance'owe, takie altrace'owe. Kolejne top 8 bardziej takie stylowe i powybierane z różnych styli tuningu, więc na pewno coś ciekawego. Natomiast wracamy z pozytywnymi nastawieniami, urąbani, trochę zmęczeni, ale jutrzejszy dzień pewnie będzie już taki spokojniejszy, gdzie sobie to wszystko poukładamy w głowie i na warsztacie posprzątamy, poustawiamy auta i zaczniemy kalibrację pracy na następne tygodnie. I wtedy myślę, że będziemy mogli się wypowiedzieć, jak tak naprawdę było.
No bo teraz jeszcze przemawiałem gdzieś tam emocje, trochę zmęczenia, ale mega pozytywny wyjazd. Myślę, że jak nie przebiliśmy zeszłorocznego standu, to na pewno wyrównaliśmy ten poziom. I myślę, że każdemu z Was, kto nas odwiedził, raczej się podobało. Czekam na feedback od Was, co myślicie na temat aut, które ustawiliśmy, na temat ich jakości, na temat całego konceptu standu. Wyślijcie nam jakieś fotki, jeśli macie, może jakieś filmiki, może jakieś relacje na Instagramie. Na pewno wszystko sobie przejrzymy, może coś z tego wykorzystamy w naszych dalszych publikacjach. No i dziękuję, że byliście z nami. Dzięki też, że obejrzeliście ten materiał. No i jak co tydzień spróbujemy stworzyć dla Was kolejny materiał już w piątek. Yo!
Mateusz spokojnie podszedł do tematu.
No, jak nie zawsze.
Zmęczony jest, wiesz.
<laughs> Będzie oglądać, będzie zły, że tak gadamy.
Zmęczony jest to. Dobry chłopak, no cały czas powinien być zmęczony.
Nie ma. Jest dobry, no. I kończymy tą przygodę.
Tak.
2024 Ultrace.
Kończymy.
Co sądzisz, Dawidek, o samym tym Ultrace'ie?
Bardzo fajny klimat imprezy. Naprawdę.
A w porównaniu do zeszłego roku?
To w ogóle niebo a ziemia. Dlatego, że pozwolili nam tutaj zostać, to mogłeś po prostu w nocy fajnie poczuć klimat tej imprezy, nie? Bo tak to nie było tego, nie?
No właśnie. Racja.
And we'll gather here
Ale pod obciążeniem.